Hejka, hejka w nowym vlogu. Jest to ostatni vlog przed świętami i ostatni w tym roku. Tak, w następnym zobaczymy się już w nowym roku. Prawdopodobnie ten vlog będzie trochę dłuższy, ale to się okaże przy montażu, zobaczymy, ale trochę mam wam do przekazania, więc myślę, że tak, że będzie trochę dłużej niż zwykle. Może w tym filmie zrobimy jeszcze podsumowanie tego 2024 roku. Myślę, że to dobry pomysł. No i co? Z tego miejsca też chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał, zostawiając łapki w górę, komentarze. Jak widzę Waszą aktywność pod moimi filmami, to naprawdę mnie to cieszy i motywuje do tego, żeby nagrywać więcej. Nagrywam ile mogę na ten moment przy dwójce dzieci. Nie zawsze ten czas jest, żeby nagrać, zmontować, ale staram się. Te filmy to też jest mój taki pamiętnik. Ja lubię wracać do starych filmów, oglądać. Cieszę się, że nagrałam tyle filmów, ile nagrałam w tym roku. Mam zamiar dalej być tutaj z Wami i dziękuję też nowym osobom, które przyszły na ten kanał. Mam nadzieję też, że zostaniecie ze mną dłużej. Udało się w tym roku zrobić konkurs na 900 subskrypcji i szczerze myślałam, że dobijemy do 1000 i jeszcze w tym roku odbędzie się ten konkurs na 1000, ale nie udało się, to nic. Cały czas czekam na te 1000 subskrypcji i na 1000 będzie konkurs już w nowym roku. No i co, zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas. Dzisiaj mamy 18 grudnia. Spojrzałam sobie tutaj na zegarek, 18 grudnia, tak, to już połowa grudnia za nami, zaraz święta. Ta śniegu jak nie było, tak nie ma, szaro buro. W tamtym roku było tak ładnie białe, robiłam wtedy sesje świąteczne, jejku, jaki był klimat świąt. A w tym roku szarówa, mam nadzieję, że na święta trochę spadnie, żeby chociaż dzieci miały trochę radochy. A dzisiaj proszę bardzo, dogadzanko, kawa i pączek. Dzisiaj rano byłam w piekarni, kupiłam pączki, dawno nie jedliśmy pączków. I tu mam jeszcze drugiego z tofi, ale to zostawię sobie na później, może po obiedzie zjem. Czyż nie cudne kartki świąteczne kupiłam. Kopertką do Ciebie przychodzimy, wszystkiego dobrego życzymy i mylamy coś dla Ciebie w kopercie mamy. I tu w kopertki można coś włożyć.
Godzina 12, będę teraz jadła kalafior z bułką tartą. Lubicie?
Mówiłam Wam, że ja grudzień przeznaczam na przeczytanie tej książki i ja tą książkę traktuję jak kalendarz adwentowy. Dzisiaj jest 18 grudnia, więc dzisiaj czytam dzień 18. Jeśli chodzi o tą książkę, to jest spoko, ale opinią podzielę się pewnie w innym vlogu. Mam tutaj pozaznaczone też fragmenty, może sobie poczytamy razem. No ale to nie dziś. Jakie dobre kotlety mi wyszły z frajerka. Wrzuciłam tak dla testu, po prostu miałam trochę mięsa mielonego z kurczaka. Z kurczaka. Ono jest takie lepiące, nie? Z paczki miałam. No i ulepiłam właśnie parę kotlecików i to mięso było z cebulką i z przyprawami. Co ja tutaj dałam? Sól, paprykę słodką, majeranek i w sumie tyle. Tak, i wrzuciłam to na 180 stopni na, nie wiem, 25 minut i mi się tak fajnie przypiekły. Boże, jakie to jest dobre. Taka skórka fajna się zrobiła na tym kotlecie. Nawet nie wiedziałam, że to tak wyjdzie, nie? Ale zarąbiste. I takie właśnie chrupiące na zewnątrz, bo oczywiście w środku mięciutkie, to już sobie nadgryzłam.
No, ekstra kotlet. Nawet taki do przegryzienia z chlebem by był dobry. <laughs> A tutaj mam pulpeciki ugotowane, które robiłam właśnie z tego samego mięsa dla Julusia. Bez przypraw, tylko takie mięsko z dodatkiem kalafiora. No tak, a z reszty zrobiłam we frajerku. Tu mam jeszcze kilka batatów ugotowanych na parze, ale wygnieciona ta powierzchnia, Tymek mi zepsuł ten garnek. No i zaraz do airfryera wrzucam jeszcze fryty z batatów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i jaki będzie poziom chrupkości. To mi naprawdę bardzo pasuje, że te rzeczy z airfryerka są takie chrupiące. To tak, dzisiaj wrzucam to. I jeszcze do tego pierś z kurczaka, tylko nie wiem, czy mi się wszystko zmieści. No jak nie, no to zrobię najpierw fryty, a potem pierś. To jest ten minus, że tutaj jest mało miejsca w tym airfryerze, ale widziałam nawet takie dwukomorowe, bo jestem na grupie na Facebooku, przepisy z airfryera, tylko nie wiem, jak dokładnie ta grupa się nazywa. I tam właśnie ludzie wrzucają zdjęcia swoich airfryerów i co tam dobrego robią w tym urządzeniu. No, ale z tych kotlecików jestem mega zadowolona. Polecam. No i zobaczcie, obiad z airfryera gotowy. Mięsko fajnie przypieczone. Już próbowałam bataty pyszne. Do tego mamy suróweczkę z pora i z marchewki. Ja nie wiem, kiedy ten dzień zleciał. Ogólnie zapomniałam wziąć aparatu, bo byliśmy... No najpierw pojechaliśmy po Tymka, potem byliśmy u fryzjera z Tymkiem i Zarkiem, bo ja zawsze z nimi jeżdżę na strzyżenie. Julek akurat przespał, to spoko, miał swoją króciutką drzemę. Co?
Tym dadu kanapkę.
Kanapkę chcesz? Już jest godzina 16, ciemno, jak ciemno to ma się wrażenie, że już ten dzień się kończy, a w sumie jeszcze tyle godzin, nie?
Ciemno.
No ale co, będziemy siedzieć, bawić się.
Nie ciemno.
Jest ciemno, tak. Zaraz sobie wypiję jeszcze taką popołudniową ostatnią, mimo że jest po godzinie 16, to pozwolę sobie na lekkie cappuccino. Ogólnie to tak, jak wracaliśmy, to zajechaliśmy do paczkomatu i jedną paczkę odebrałam, jedną z trzech. W aplikacji pojawił mi się komunikat, że mam 3 paczki wydane do doręczenia. I jedna dotarła i była w paczkomacie, a dwie nadal są wydane do doręczenia. I tak się zastanawiam, dlaczego. I czy one dzisiaj jeszcze dotrą? Może to dlatego, że nie mają miejsca w paczkomacie, może ten okres przedświąteczny jest taki, że no dużo tych zamówień, dużo tych paczek i włożą mi dopiero jak już część ludzi odbierze z tego paczkomatu.
Uciekano. Iść.
Ja mam jeszcze tego pączka z rańca. To ja sobie teraz chapnę do tej kawy.
Julek, co ten Tymek ci założył?
Gać.
Kask.
Mapka.
Gdzie ta małpka?
Tutaj, tutaj, tutaj.
To ile jest tych małpek?
Mała, duża, duża.
Mała, duża i duża.
Kotek to lewek.
Dobrze, a ile jest tych małpek, policz?
Dużo.
Aha, no dobrze, dużo.
To letka, to było.
Mhm.
To bomba, to letka, to letka.
I co ta bumba, gdzie, co ona robi?
Jedzie. Brum, brum.
Jedzie, tak.
Koniec.
Koniec, i już przeczytaliśmy, szybko. <laughs> Dużo się tutaj dzieje, nie, Tymek?
Tak.
No.
Tak. Dziewa.
Drzewa.
Drugie napina. Takie dziewo. Kuca.
Tak, kicia kocia. O Jezu, pekło ci się. Kicia kocia. Kicia kocia wspina się na drzewo, tak?
Tak.
I kto ją uratuje?
Dziadek łowiło.
Strażak, tak. Uratuje kicie kocie. I jak strażak ratuje kicie kocie, to co mówi? Wchodzi po drabinie i co mówi do kici koci?
Oddaj rękę.
Daj rękę, podaj rękę, tak. Marek robi sałatkę. Heja, mamy kolejny dzień. I tak, trzeba dzisiaj zrobić to podsumowanie roku. Znaczy tak pokrótce opowiem, co w tym roku udało mi się zrobić z moich planów, które gdzieś tam miałam na początku roku. Co mówisz? A, to weź ten bębenek. Jak słyszycie, Tymek jest ze mną, czyli nie poszedł dzisiaj do żłobka, bo ma trochę zatkany nos. Ostatnio we vlogu mówiłam, że tak ciężko z dziećmi, w ogóle, że jestem przemęczona. A teraz jakoś jest okej. Powiem wam, że mocno się poprawiło, Julek przestał być marudny. No i właśnie z dziećmi to tak jest, taka sinusoida, nie? Że raz jest mega źle, a przychodzi kolejny dzień i jest super fajnie. Także też doceniajmy tę chwilę. Ostatnio też pod filmem dostałam komentarz, który trochę mnie pocieszył, nie powiem, bo napisała... Już! Idę, idę, tylko ty muś nagram, dobra? Bo ten komentarz napisała mama czwórki dzieci, tak sobie myślę, kurczę, ja mam dwójkę i ja narzekam, nie ma co.
Co ty chcesz? Bajkę? O, widzicie wy? Bajki się zachciało oglądać. No, inhalacja, no to wiadomo. Inhalacja to bajka. Dobra, zaraz się przeinhalujemy, włączymy baję. Ja gotuję teraz jajka, będzie sałatka dzisiaj z jajkiem, tuńczykiem, z serem. To taka, którą często pokazywałam, znaczy często, no, pokazywałam już na vlogu, że bardzo ją lubimy. Tą sałatkę się zrobi, a tak to bez planu cały dzień będę siedzieć po prostu z dzieciakami. No i będę próbować ogarniać montaż vloga przy dzieciach. Dzisiaj jestem taka trochę mniej ogarnięta. Siedzę w domu do czasu, bo potem po południu pojadę na zakupy jeszcze. No i tak, wchodzę teraz w Trello, bo w Trello miałam zapisane moje postanowienia noworoczne na początku tego roku, ale jakoś mało miałam tych postanowień noworocznych. Postanowienia noworoczne 2024. Wyzwanie 15 książek w roku, w tym 5 książek poradników. Wyzwanie zakończone sukcesem, bo w tym roku przeczytałam, jak się nie mylę, 23 książki, ale jeszcze sobie sprawdzę. Wyzwanie 15 książek w roku 2024. W tym roku przeczytałam, już Wam mówię, 21 to była Pod dachem z mordercą, 22 to była... To była 22 książka, którą przeczytałam, w ogóle bardzo fajna. Nic tu nie jest prawdą, to sobie od razu wpiszę na listę. 22, czyli to jest 23 książka, którą czytam. I na tym skończymy. 23 książki przeczytane. Co jakiś czas to muszę rozdzielać braciszków. No ogólnie dużo przeczytałam książek takich obyczajowych. W sumie to Wam pokażę też, bo mam na półce. Większość z nich była przeczytana w tym roku. Większość, nie wszystkie, bo na przykład Srebrna łyżeczka na pewno była przeczytana w tamtym roku, Wizjer też jakoś wcześniej. I nie mam też tutaj wszystkich, bo trochę pożyczyłam z biblioteki. Dobra, to jeśli chodzi o książki, to się udało. Wyzwanie zaliczone. A, nie zaliczone do końca, bo miałam przeczytać 5 poradników, przeczytałam 2. No ale dobra. Projekt ogródek warzywny, ale to chyba nie z tego roku, nie, w tym roku w ogóle nie miałam planów ogródka warzywnego. Wdzięczność 2024. No miałam sobie codziennie zapisywać, za co jestem wdzięczna i skończyłam 3 stycznia. <laughs> 1 stycznia byłam wdzięczna, że mogłam zrobić 2 drzemki w ciągu dnia. 2 stycznia napisałam, że Tymek był w żłobku po długiej przerwie i że wieczorem miałam siłę zrobić rogaliki mimo braku energii z powodu jeszcze trzymającej choroby. I 3 stycznia nie mam zapisane już nic. Skończyła się moja wdzięczność. A nie, poczekajcie, coś mi tu się dalej wyświetla. Odświeżyło mi się. 3 stycznia. Jestem wdzięczna, że Tymcio od powrotu ze żłobka aż do wieczora był grzeczny i nie miał ataku furii. No, wtedy przeżywał bunt dwulatka. Hej! Hej, hej, hej! 4 stycznia byłam wdzięczna za to, że Tymcio nie płakał po przebudzeniu i spokojnie się ubraliśmy do żłobka. To też chyba był ciężki czas wtedy właśnie. No, jakoś tak było, że Tymkowi zaczynał się bunt dwulatka. Ja byłam w ciąży, wiem, tak, było takie coś, że ja byłam w ciąży, nie miałam siły po prostu. Tymek miał coś takiego, że dużo płakał, że ciągnął za rękę, że ciągle nie wiadomo było, o co mu chodzi, bo już wtedy nie bardzo umiał zakomunikować, co tam jemu nie pasuje. To wtedy się zaczął ten bunt. I mogłabym powiedzieć, że trwa aż do dziś, ale nie, nie, już mu to przeszło. Już takie bunty największe przeszły. Teraz to idzie się z Tymkiem dogadać, także nie, tutaj muszę go pochwalić, że jest o wiele lepiej. Zapnę się, bo mi tutaj Stanik wystaje. No, dobra. No i na tym się skończyło, nie zapisywałam już więcej. Oczywiście raz na jakiś czas sobie przypominam, że zadać sobie w głowie pytanie, za co jestem wdzięczna, ale no nie poszło z tym spisywaniem wdzięczności w tym roku. Co tutaj mamy dalej? Muszę znowu wejść w tą kartę, bo ja to wszystko mam w Trello pozapisywane. A co my tutaj dalej mamy? Projekt Czysta Kuchnia. Przygotowywanie posiłków w czystości, odkładanie rzeczy na miejsce od razu plus miseczka na brudy. No właśnie coś takiego sobie <laughs> założyłam w ogóle za postanowienie noworoczne, możecie się śmiać. Ale moim problemem było to, że ja nie potrafię zrobić posiłku w czystości. W sensie ja mam tak, że ja jak robię jedzenie, to ja nawyciągam tego wszystkiego i potem mam tyle sprzątania, że to nie wiem, 40 minut mi to trzeba poświęcić na posprzątanie kuchni. A w sumie w tym roku tak udało mi się to zrobić. Może tak nie do końca miałam to w głowie, ale na początku na pewno tak, żeby to zmienić, a potem jakoś weszło mi to w nawyk i teraz faktycznie mam tak, że nawet jak robię powiedzmy naleśniki, nie? No to wyciągam tą mąkę, sypię sobie mąki do miski i potem tą mąkę chowam. Nie zawsze się udaje w chaosie, wiadomo. I czasem te produkty wszystkie stoją i później trzeba na koniec sprzątać, ale ogólnie chyba nauczyłam się takiego przygotowywania posiłków w czystości, nie? I <laughs> teraz tak sobie myślę, co wy myślicie? Jakieś durne postanowienie noworoczne, projekt Czysta Kuchnia, no ale wkurzało mnie to, że jestem taka roztrzepana w tej kuchni, nie? No i chciałam to zmienić i myślę, że po części zmieniłam. Myślę, że będę to kontynuować też. Podróż z rodziną za granicę. No tutaj nie wyszło, nie pojechaliśmy za granicę, mieliśmy taki plan, ale niestety... Tymek, co mu zrobiłeś? Bo mieliśmy jechać w tym roku na Słowację, do Austrii, ale no, tak jak mówię, nie wyszło, bo byliśmy chorzy. Kolejne postanowienie, publikowanie zdjęć na Instagramie, czułe chwile, 2 zdjęcia w tygodniu. No nie wyszło, no bo w ogóle nie byłam myślami w pracy i wiecie, poród, potem życie z dwójką dzieci i jakby pracę totalnie odstawiłam na bok. No i co? I to wszystko tak naprawdę w ogóle mało. Mało. Na pewno w tym roku bardzo mocno kładłam nacisk na pracę z listą zadań właśnie i na to, żeby to tak dopracować pod siebie, żeby być bardziej zorganizowana. Nauczyłam się też robić rzeczy na raty. Przy dzieciach no to inaczej się nie da. Musiałam się nauczyć, że jak mam większy projekt do zrobienia, no to muszę po prostu każdego dnia poświęcić jakąś tam ilość czasu i dzięki temu będzie to szło do przodu, bo przy dzieciach nie da się tak, że na kilka godzin wsiąknę w coś i zrobię, nie? Także tego się musiałam nauczyć. No i ten rok był na pewno wyjątkowy, bo urodził się Juluś, nasza rodzina się powiększyła, więc Tymek teraz... Ja nie mam wrażenia, że czasami on wie, że ja robię coś ważnego, na przykład nagrywam i on musi akurat odpalić helikopter, nie? No, <laughs> także ten rok był super pod tym względem, że My gosh. No i ten rok był super, bo urodził się Juluś. Widzę, że już wam się znudziła wspólna zabawa. Dobra, to wszystko z mojego podsumowania. No tak jak mówiłam, krótko, bo nie miałam jakoś bardzo dużo spisanych tych postanowień, ale tak jak mówiłam właśnie, że w tym roku mocno z tą listą zadań pracowałam i tak dalej. I też właśnie zaczęłam sobie wszystko, wszystko zapisywać. Tutaj nawet jak wejdę w swoje Trello, to naprawdę dużo rzeczy mam spisanych. Nawet mam listę zadań, które mogę sobie robić, gdy się nudzę. W sensie to jest lista zadań, do której zaglądam, jak już wszystkie moje zadania z tej listy takiej codziennej zrobię. A jeszcze dopowiem, że może Was zaskoczyć, że w sumie mało ambitnych celów na tamten rok miałam, ale pamiętajcie, że rodziłam. Nie wiem, czemu się teraz tłumaczę, tak jakby to było coś złego, nie mieć takich konkretnych jakichś większych postanowień, większych projektów do zrealizowania, ale siedziałam w domu z dziećmi, więc też uczyłam się takiego życia domowego, organizacji w domu. Na przykład latem bardzo dużo robiło się na działce, dużo zrobiliśmy w naszym ogrodzie. No było bardzo dużo zadań takich do robienia, których może sobie nie zapisałam, ale bardzo dużo się działo, wykończyliśmy górę w domu i na pewno w tym roku nudno nie było, to trzeba przyznać. Dobrze, takie ustawienie aparatu pasuje Wam? Bez mojej twarzy? Mogę mówić już? Nie mam jak postawić tego aparatu. W każdym razie chciałam powiedzieć, że jadę na miasto. Arek skończył pracę, to mogę jechać. 13:23 jest i ruszam. Na pewno do Rossmanna. No ogólnie do galerii w sumie jadę. I jeszcze paczkomat po drodze odbiorę. Na pewno tam przyszła zabaweczka dla Julusia. Pod choinkę. Taka sensoryczna, fajna. Pokażę Wam później. To popołudnie jest takie szalone, mam wrażenie. Wróciłam, od razu zaczęłam robić obiad. W domu był jakiś taki harmider. Wszyscy chyba byli głodni. <laughs> Matka przyjechała, obiad zrobiła. Tymek zjadł i teraz usnął. W ogóle za późno usnął, ja muszę go zaraz obudzić, bo on usnął po godzinie 17. Jest 17:40, także ja zaraz go budzę, żeby potem nie było problemu z zaśnięciem na noc. Jakoś tak dzisiaj wyszło, nie? Tymek potrafi wytrzymać czasem bez drzemki w ciągu dnia. I ja tak powiedziałam, że jeżeli zasypia po 15, to maks do 16 spanie, a potem go budzimy. No i dzisiaj jeszcze później zasnął. Ale teraz też chciałam mieć chwilę spokoju, więc dobra, śpi. Ogarnęłam kuchnię po obiedzie, Arek pojechał do lekarza. Julek mi jeszcze przysnął na trzecią drzemkę i dobrze. A ja teraz otworzę paczkę. Bo mam dwie paczki z paczkomatu, jednej nie mogę pokazać, bo to prezent, a druga to jest właśnie prezent dla Julusia i pokażę Wam tą zabaweczkę, którą zamówiłam. Pytanie, czy to jest ta paczka? Dobra, tutaj tego nie mogę pokazać, czyli paczka, na której stoi aparat, to jest ta paczka. Albo i nie, bo jest jakaś duża, to chyba nie powinno być takie duże. Zrobimy tak. <laughs> Zamienimy. I mam tutaj tą pakę.
To jest coś takiego. Córeczki mojej przyjaciółki lubią się tym bawić. I mi się w sumie spodobało. Mówię, dobra, kupuję dla Julusia. I to jest fajne, bo zobaczcie, tutaj można wciskać. Te zabawki, co się wciska, mają swoją nazwę, ale ja nie pamiętam, jak to się nazywało. No ale w tej zabawce fajne jest to, że o to jest gumowe i to może służyć jako gryzak też, nie? Także jak najbardziej Juluś, myślę, będzie zadowolony. Super. Super zabawka dla takiego większego niemowlaka. Ja to na Allegro zamówiłam, zaraz powiem Wam, ile to kosztowało. Może ktoś zechce zamówić. Zabawka sensoryczna gryzak Montessori na niemowląt 25,90 plus przesyłka to 37 zł zapłaciłam. Coś takiego. Jak nie macie pomysłu na małego dziecka na prezent, możecie kupić. Już pewnie nie na święta, bo za późno dodaję tego vloga, ale na inną okazję jak najbardziej. To do spakowania. Zrobiłam też giga zakupy w Rossmannie. Dużo rzeczy nakupiłam. I słoiczków dla Julusia, i sobie jakieś rzeczy, i rzeczy prezentowe. No nie mogę tutaj pokazać niestety, ale tak, spore zakupy poczyniłam i jestem zadowolona. Oj, Lutek wstał, Lutek wstał. Miśku. O nie, o co się stało, co się stało? Kochani, wesołych świąt, spokojnych, radosnych i zdrowia przede wszystkim. Widzimy się w następnym i widzimy się w nowym już roku. Papatki!